Obecnie każdy ubiera się jak chce. Osoby zainteresowane najnowszymi trendami w modzie będą śledzić wybiegi i nowe kolekcje projektantów, a inne wręcz przeciwnie, będą tworzyć ciekawe stylizacje z perełek znalezionych w second handach i giftboxach. Oczywistym jest, że na pogrzeb trzeba ubrać się na czarno, a na ślubie kolor biały będzie przypisany pannie młodej, dlatego reszta gości weselnych powinna się go wystrzegać.
Na spotkanie z klientem w biurze zdecydujemy się ubrać coś biznesowego, na przykład elegancką koszulę czy pełne buty. Nie zdecydujemy się na dres, tak powszechny obecnie, przy pracy typu home office albo inaczej nazywając zdalną. Takie trendy panują obecnie. A jak to wyglądało tysiąc lat temu? Co było modne, a co nie? Czy nasi przodkowie zwracali na to uwagę? Sprawdźmy to.
Sprawdźmy to!
Naszą podróż modową zaczniemy od naszego pierwszego władcy, czyli Mieszka Pierwszego i jego żony, księżniczki Dobrawy. Niestety nie mamy stuprocentowej pewności, jak wyglądały ich ubiory, ponieważ materiały, z których ówcześnie je tworzono, czyli len, wełna, skóra, bardzo szybko się rozkładały, no i po prostu nie przetrwały do dzisiaj. Ale y, ubiory naszych postaci zostały odwzorowane, inspirowane ilustracją, którą można znaleźć w kodeksie Matyldy. Tam jest obrazek przedstawiający wnuka Mieszka Pierwszego, czyli Mieszka Drugiego, i na podstawie tego obrazka możemy sobie wyobrazić, jak ówcześnie się ubierano.
Kobiety we wczesnym średniowieczu nosiły najprawdopodobniej dwie suknie. Pierwszą suknię wkładały bezpośrednio na swoje ciało. Była to obszerna suknia wykonana z lnu, tak zwana spodnia suknia, a na nią nakładały drugą, tak zwaną wierzchnią suknię. W przypadku Dobrawy ta wierzchnia suknia pewnie była wykonana z kosztownych tkanin, które przywozili kupcy tutaj na Ostrów Tumski. Być może była ozdobiona krajką i złotymi nićmi. Nasza Dobrawa nosi nakrycie głowy ozdobione kabłączkami skroniowymi, które w tamtym czasie były bardzo popularną biżuterią. Całości pewnie dopełniała kolia ze szklanych i bursztynowych paciorków.
A w co mógł ubierać się Mieszko? Naukowcy spekulują, że władcy piastowscy, chcąc pokazać swój status oraz przynależność do kręgu kultury języka łacińskiego, niezwykle szybko zaadaptowali krój szat panujący na dworach zachodnioeuropejskich.
Tym samym bardzo modnym stał się skórzany pas zakończony sprzączką oraz wełniany płaszcz zapięty na ramieniu klamrą. Wszystko po to, żeby w razie zagrożenia sprawnie dobyć miecza.
Było co się ubierze, to teraz chwila chwały dla biżuterii. Pomocą w odtworzeniu stroju wczesnosłowiańskiego były wykopaliska prowadzone tutaj na Śródce. Niektóre elementy biżuterii noszonej tysiąc lat temu przetrwały do dziś. Pod ulicami i kamienicami widocznymi za mną znajdują się relikty cmentarzyska funkcjonującego tutaj od dziesiątego do początków dwunastego wieku. Odnaleziono tu na przykład pochówek dziewczyny, na której piersi spoczywały dwie kaptorgi. Były to talizmany chętnie noszone przez Słowianki we wczesnym średniowieczu. Równie chętnie noszono lunule, e, zausznice, a na czole noszono czułka.
Było coś o modzie kobiecej, a co z mężczyznami? Czy biżuteria była im obca? Jak myślicie? Powiem Wam w tajemnicy, że na terenie Wielkopolski odkryto przykłady bardzo prestiżowej biżuterii męskiej w postaci srebrnych naszyjników. Jeżeli jednak chcecie się dowiedzieć nieco więcej na ten temat oraz na temat, co można powiedzieć o osobie, analizując biżuterię, której używała, zachęcam Was bardzo gorąco do wysłuchania podcastu o modzie średniowiecznej z serii naszych podcastów Brama Poznania do usłyszenia oraz do obejrzenia filmiku o złocie z serii naszych filmików pod tytułem Ostrów Tumski pod lupą na kanale YouTube. Po lokacji miasta na lewym brzegu Warty w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku we wszystkich sferach życia, również w modzie, nastąpiła rewolucja. Chałupnicze metody produkowania odzieży za pomocą krosen zostały zastąpione rzemieślnikami, czyli specjalistami, którzy odpowiadali za produkcję konkretnych elementów odzieży. Do Poznania zaczęli spływać osadnicy z zachodu, wprowadzając na tych terenach instytucje cechowe. Tym samym w przywileju Przemysła drugiego z trzynastego wieku mamy wzmiankę na temat kuśnierzy oraz szewców. W wieku czternastym jest informacja na temat krojowników sukna oraz tkaczy, a w wieku piętnastym na temat kaletników, płócienników oraz krawców.
Czy każdy mógł sobie pozwolić na zakup odzieży, która mu się podobała? No niestety nie. Po lokacji miasta dokonanej przez ojca Przemysła drugiego, czyli Przemysła pierwszego, prawnie wprowadzono wymóg ubierania się zgodnie z przynależnością stanową, która w tamtym czasie zaczęła się kształtować. Niektóre kolory zarezerwowane były tylko dla najbogatszych, na przykład kolor królewski, czyli czerwony, ale też niebieski czy zielony. Ludności uboższej i tak nie byłoby stać na te barwniki, jednak zakaz farbowania przez nią ubrań miał za zadanie budowanie hierarchii i identyfikację jednostki.
Dzięki temu szybko można było ocenić czyjąś pozycję stanową, przynależność narodową poprzez barwy narodowe, religijną poprzez kolory habitów, czy emocjonalną, kolory żałoby. Warto też wspomnieć, iż ludzie w średniowieczu inaczej postrzegali kolory niż obecnie. W ich rozumieniu istniały dobre i złe kolory. Najczęściej jaśniejszy odcień danego koloru uważany był za dobry, a ciemniejszy za zły. I tak na przykład aż do lat czterdziestych dwudziestego wieku kolor różowy przypisywany był chłopcom i mężczyznom. Różowy dawniej uważany był za jaśniejszą wersję koloru czerwonego, który symbolizował krew Chrystusa. I tak na średniowiecznych malowidłach Jezus jest odziany w szaty różowego koloru. Niebieski natomiast symbolizował niebo i życie wieczne, dlatego też dawniej to właśnie dziewczynki ubierano w niebieskie ubranka. Jak widać, moda na modę się zmienia i pewnie nadal tak będzie. Obecnie coraz większą popularnością, przynajmniej w Poznaniu, cieszą się takie oto miejsca. Tutaj możemy zostawić bądź zabrać odzież, obuwie, mniejsze lub większe przedmioty za darmo.
Ważne, żeby odzież, przedmioty były czyste i kompletne. To jest podstawowa zasada korzystania z takiego miejsca. Jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć na ten temat, zachęcamy Was bardzo gorąco do słuchania naszych podcastów w ramach serii Brama Poznania do usłyszenia. Dzisiaj chciałyśmy tylko Wam pokazać właśnie takie miejsce, taką szafę, jedną z wielu w Poznaniu. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!